Bim bam bom, bim bam bom. Miał być wierszyk, ale coś mi się rym nie złożył. To co, jak minął roczek? Za chwilę wujek pogada, w ogóle zbliża się dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co to oznacza? Że wujas będzie miał pięćdziesiąt lat. <laughs> To co, czołóweczka, subskrypcje, klikamy tutaj. Lecimy z temacikiem, podsumowanko! A co też se zrobię? Bęk! No to hej, kochany człowieku, witacie Wujas Porada na kanale. Czyżby ostatni raz w tym roku? <laughs> Może i tak być, kurde, dobra. To co, małe podsumowanko, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W ogóle to taka mała dygresja na początku, jak byłem młodym człowiekiem, bardzo młodym, bo już jestem trochę starszym człowiekiem. Teraz trochę po dziadkuję, a nie powujkuję. To jak słyszałem, że taka, wiecie, data dwa tysiące, co to będzie, a dwa tysiące dwudziesty drugi w ogóle, czy tam coś, kurwa, to tego, wiecie, w filmach science fiction było, kurwa, miały samoloty, nawet coś tam lata, nie, jakieś drony, duperele, kurde i tak dalej. A cywilizacja tak poszła do przodu. Dobra, ale nie o tym. No to jaki był ten rok? No mógłbym podsumować jednym zdaniem i zakończyć w ogóle ten filmik, ale chcę się trochę porozwodzić, bo przecież czytam takie podsumowania, więc od razu, kurde, mówię, też se pierdol na takie podsumowanko, a co? E, no bo jaki to był rok? No taki jak miał być. E, czytam gdzieś u innych, że to był ciężki rok, bo tamto, sramto, wamto. E, mógłbym dzisiaj powiedzieć, kiedyś mówiłem, że kurwa, mój był zajebisty. Dzisiaj nie chce mi się mówić, że ten rok był ciężki, albo że był zajebisty. No był tak, jak miał być, no bo kurde, jak miał być inny, to po prostu był inny, kurde. Kwestia jest tego typu, dlaczego ja w ogóle tak pindolę? Bo się okazuje, że często sytuacje kryzysowe, które są bardzo kryzysowe w moim życiu, które występują, okazują się najlepszymi rzeczami. Ja często to powtarzam ludziom, którzy do mnie piszą, dzwonią lub przychodzą do siedliska. Ludzie, kurwa, no mamy trochę za małe rozumki, żeby zrozumieć. Ktoś wierzy w Boga, co tam Bóg zrobił, w siłę wyższą i tak dalej, w Matrixa, czy kurde, w naturę. Nieistotne, tak naprawdę, bo to są tylko słowa i nazwy. Kwestia jest właśnie tego typu, że wydarzało się w moim życiu to, co się miało wydarzać. Coś, co się wydawało straszną rzeczą. Wydało się potem, kurwa, no zajebiście, przeczyściło trochę, tak, sam to, wam to, kurde. No już teraz tak technicznie, no bo technicznie, no, a powrócę znowu, też mówię, jeden z moich ostatnio też ulubionych tematów, to, bo mój synek jest na kwarantannie, korona, ta, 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 ta. E, no to jest ten cały rok pandemiczny, bo wiecie, że z, jak się zaczęła ta pandemia, nie będę robił tego, patrz, zrobiłem. <laughs> Jak się zaczęła ta pandemia, to byłem w Wietnamie, wtedy tam ludzie, kurwa, pojechali mnie totalnie. E, no, W zeszłym roku, właśnie w tym czasie, czyli tak jak teraz, bo Sylwestra, spędziłem na Zanzibarze. Byłem tam dwa miesiące. Tak zaczął się mi rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Potem minęły chyba półtora miesiąca, pojechałem znowu na Zanzibar. Potem minęło jakiś czas, jeździłem po kraju z ludźmi nad morze, w góry. Później byliśmy, w, byłem ze swoim kolegą i z Brygadą R R, bo tak żeśmy się nazwali, byliśmy właśnie w Bośni, w Hercegowinie, tam żeśmy sobie pozwiedzali. Tak mi się tam bardzo spodobało, że latem zabrałem też ze sobą grupę. Byłem z grupą właśnie w Bośni, w Hercegowinie, byliśmy też w Chorwacji, potem pojechaliśmy sobie w Bieszczady, wow, zajebisty. A nie, jeszcze byłem w Tanzanii, przecież byłem na ślubie w Tanzanii, więc tak no, generalnie cały ten pandemiczny rok wyjeżdżałem. Okazuje się, że pomimo tych wszystkich obostrzeń, cholera wie co tam jeszcze, a wiecie, że wujas na dzień dzisiejszy nie jest zaszczepiony, zresztą to nie ma żadnego znaczenia, bo ludzie zaszczepieni teraz muszą przechodzić takie same procedury jak taki debil jak ja, za przeproszeniem. Wiecie, ten rok pokazuje, to jest zajebisty rok, dlatego że właśnie te mega zmiany, które są właśnie, czy tam, a, które są wprowadzone, że ludzie tak działają, czy tak działają, y, no rodzi się coś nowego. Pokazuje też jakąś polaryzację świata, ale też pokazuje a, coraz większą świadomość tego świata. Nie wiem, jak to będzie, jak to się skończy, czy za chwilę zrobią jakąś wojnę, bo przeważnie tak robiono, gdzie ludzie byli za mądrzy, to robiono wojnę, żeby ich steroryzować, przestraszyć, kurwa, zabić i cholera wie co, bo tak naprawdę tylko mogą to zrobić. A więc dzisiaj nie chcę was straszyć, ja dzisiaj żyję, nie boję się dzisiaj żyć, czyli kurwa nie boję się umrzeć. Kiedyś cały czas bałem się, że umrę, bałem się o moich bliskich, co będzie, jak ja umrę, bla, takie pierdolety. Ja dzisiaj w ogóle w to nie wchodzę. Będę na tym świecie, bo w tym przecież to jest rok, w którym bardzo dużo moich znajomych odeszło. Bliższych, dalszych, ale podchodziło. Bardzo dużo moich znajomych potraciło, nie wiem, rodziców. A takie jest życie. Nie jestem już zaskoczony. Kurwa, nie udaję, że zaskoczonego, że kurwa żyję, jakbym nigdy nie miał umrzeć. Takie po prostu jest życie. Jeśli wejdę w system, że jest tak, jak powinno być, to mam spokój. Nie przypierdalam się do siebie. Korzystam z tego, co mam. Jeśli na dzień dzisiejszy mam jakiś problem i nie znajdę rozwiązań, zostawiam. Rozwiązania przyjdą, a tak naprawdę zawsze były, tylko nie mogłem ich zobaczyć, bo jestem zapętlony i tutaj się po prostu nic nie stanie.
Za, jeśli będzie mi dane, ten następny rok zacznę podobnie jak zeszły. Co to znaczy? Wyjeżdżam też na dwa miesiące do Afryki, marzy mi się Tajlandia, ale znowu wprowadzę jakieś obostrzenia. Może pojadę do jakiegoś innego kraju, więc rusza wujas porada na dwa miesiące do Afryki. Zobaczymy, co się będzie działo. Jak wrócę, mam jakiś pomysł, chciałbym pojechać ze swoją córeczką kochaną, no a taki trip, mamy taki trip w górach, mieliśmy jechać w grudniu, ale wzięła następnego pieska ze schroniska i tatuś został porzucony. <laughs> e, chciałbym sobie gdzieś coś takiego zrobić. To jest coś takiego, że ja mówię, że nie planuję, mam jakieś założenia, ale jeśli to się nie wydarzy, to już dzisiaj nie chcę sobie robić krzywdy. Zachęcam was do odpuszczenia. W tym odpuszczeniu i zgodzie na to wszystko, co, na, co mnie otacza, a jak najmniejszej walce z tym, bo tracę na to po prostu energię. Robię to często, kurde, robię, bo jeszcze mam takie potrzeby, to piszę różne dziwne posty na temat tego koronawirusa, czy jakieś, no, jakieś tam politykę do perelek. Nieraz wchodzę w to, że ta hipokryzja mnie wkurwia, no ale po co? No widocznie mam taką potrzebę. Dzisiaj życzę wam wszystkiego, co wam ma się wydarzyć, żebyście mogli sobie z tego posklejać swoje, swoje spokojne życie. Bez ciągłego życia w lęku, obaw. Ale się nostalgicznie zrobiło. Za chwilę przyjeżdżają moi przyjaciele z Warszawy. Spędzamy go w takim małym gronie. A może inaczej, nie wiem. Zobaczymy, co się będzie działo. Jest tak ciepło, dzisiaj jest dwanaście stopni, aż miałem ochotę znowu skoczyć do wody zaraz chyba. Pojadę do chaty, potem przyjedzie mój kolega i go poproszę, pojedziemy razem nad wodę. On nie skoczy, bo to jest koleś, który się boi zimna, gdzie jest tak naprawdę ciepło. <laughs> Dobra, kończę to gadulenie. To jak bym chciał określić ten poprzedni rok? Czy on był dobrym rokiem? Tak jak mówiłem, jak będę określał, że coś jest dobrego, to muszę być przygotowany na złe. A jak będę ciągle mówił, życzę lepszego niż poprzedni, kurwa mać, to mogę zrozumieć, że następny może być gorszy od tego. I to, co uważałem, że jest kiepskie, <laughs> to było kurwa najlepsze. To jest tak, jak wiecie, oglądacie swoje zdjęcia sprzed paru lat i mówicie, kurwa, jakbym chciał tak wyglądać. Wtedy myślałem, myślałem, że byłem gruby, jest taki mem, to chciałbym teraz tak wyglądać. Tak mniej więcej jest z życiem. Dobrych myśli, póki tu jesteście. Co będzie dalej, nie wiem. Dzięki, że ze mną jesteście, że komentujecie, że oglądacie, że wspieracie. A to mi daje siedziska w takiej formule, jakiej jest, czy samą formułę Wujka Porady. Bo tak naprawdę przecież ja jestem twarzą tego całego projektu. Hmm. Dzięki. Cześć. Kocham was.